Nie tak, chyba coś nie tak.
Co z głową, Radek?
Co tam brali sobie tam jelonki były takie Na
Pogniewał się.
Głupia głowa, no co, nie widać, że głupia.
Na
Nie, nie Pandorskiego.
Żopańskiego.
Nie, Pandorskiego to jest ta, No, nie, Żopańskiego to jest ta, co jak na dole leży.
Tak, głos się nagrywa? A czemu, czemu ja nie ostro widzę?
Postawione. Jacek, na jakiej Jolka ulicy mieszka?
Oni mieli, oni mieli to
No tak, z Nieboszewa.
Przepraszam panią bardzo.
Moją kuzynką.
Przepraszam, jak pani ma na imię?
One tak Tak jest
Grażyna? Irena? Ewa?
Santor.
Iza?
Monika. O, przyjeździe osób.
Monika. Przepraszam, gdzie pani mieszka?
Daleko.
Ze Skolwina pani jest? Ze Szczecina? Pani jest na pewno ze Stargardu, prawda?
Tak.
A w której dzielnicy?
Tylko jedna dzielnica
Proszę pani,
Powiedz osiedle
Karnaś, nudzisz towarzystwo.
Dobra, zabierz mu tą kamerę.
Bo, bo